Zaczynamy od zwykłego wprowadzenia danych do programu, czyli w ogóle, żeby rozliczyć ewidencję czasu pracy, czy to będzie pakiet mobilności, czy to nie będzie pakiet mobilności, musimy przede wszystkim pobrać dane. I te dane możemy pobrać albo z, ze zwykłego urządzenia do pobierania danych z kart i tachografów, albo możemy po prostu fizycznie pociągnąć te dane również z systemu telematycznego. Ja tu akurat mam spięty program 4trans z systemem telematycznym G-Box, czyli widzicie, że w tej chwili mógłbym pobrać czterdzieści osiem odczytów z kart kierowców i trzydzieści jeden odczytów z tachografów cyfrowych. To się dzieje automatycznie w tle i automatycznie ta telematyka przekazuje te pliki z kart kierowców do programu 4trans, również do firm rozliczających. Inelo na przykład tak pracuje poprzez swoją usługę O C R K. Więc to jest o tyle istotne. Dlaczego istotne stało się teraz pobieranie tych danych tak naprawdę jak najszybciej, czyli nie, nie tam, że przyjedzie sobie kierowca piętnastego, to ja go sobie piętnastego odczytam, no bo teraz jest istotne, żeby tę listę płac, faktycznie większość firm chce zrobić tę listę płac już z uwzględnieniem wyrównań do płac zagranicznych, chce zrobić do dziesiątego następnego kolejnego miesiąca po miesiącu, którego dotyczy ta wypłata, więc fajnie jest mieć taki system, który umożliwia pobieranie tych danych drugiego, trzeciego, czy nawet pierwszego, wszystkich danych z wszystkich kart kierowców przynajmniej, żeby można było przystąpić jak najszybciej do analizy tych, tych danych. Po pobraniu, czyli możemy ręcznie, możemy z systemów telematycznych, tutaj zostawiam Wam oczywiście wybór, wy decydujecie, jaką formą chcecie się posługiwać. Jeżeli chodzi o dalej o to, co możemy w programie 4trans zrobić, to jest analiza tego w takim kalendarzu rocznym, czyli jeżeli mamy już pobrane te dane, to warto sobie wejść w jakikolwiek kalendarz, harmonogram, w cokolwiek, żeby zobaczyć, czy te dane w ogóle mi się pobrały. To jest czasami błąd, który spotykam w różnych firmach transportowych, które pobierają sobie teoretycznie co dwadzieścia osiem dni z karty kierowcy pliki i co dziewięćdziesiąt dni z tachografu, ale potem nie analizują, czy te pliki nie są uszkodzone, czy one są kompletne, więc ten kalendarz poprzez te kolory zielony i zielony z czarnym lub sam zielony. Sam zielony oznacza, że to są dane z karty kierowcy, czyli jak widzisz, widzisz tutaj na, na programie 4trans, od razu zacznę może sobie moje magiczne strzałki rysować, taki kolor zielony, to są na pewno dane z, tylko z karty kierowcy. Jeżeli mamy połączenie koloru zielonego z, kolor, z kolorem czarnym danego dnia, na przykład czternastego marca, tak jak teraz Ci zaznaczyłem, to to jest częściowo pobrane dane z tachografu cyfrowego i częściowo pobrane dane z karty kierowcy, czyli prawidłowo pobrany dzień. Mamy dane i takie, i takie. Natomiast do ewidencji czasu pracy, czyli do rozliczenia tej płacy sektorowej, płacy zagranicznej, w ogóle ewidencji czasu pracy, wystarczą jak najbardziej dane z karty kierowcy, aczkolwiek dane z tachografu przydają się w takich określonych sytuacjach, oprócz tego, że jest to obowiązek pobierania tych danych z tachografu cyfrowego co dziewięćdziesiąt dni, przypominam, te dane z tachografu należy pobierać, kartę co dwadzieścia osiem jeszcze. Natomiast dane z tachografu cyfrowego przydadzą nam się w sytuacji, kiedy kierowca na przykład porzuca nam prac-, pracę i nie chce, znaczy no nie, porzucił pracę, więc nie da ci już żadnej karty do odczytu swojej, więc na podstawie danych z tachografu jesteś w stanie wygenerować sobie taką wirtualną kartę, jego kartę kierowcy i na tej podstawie rozliczyć ewidencję czasu pracy. Albo inny przykład, który ostatnio mi się kilkakrotnie z-, zdarzył, nie mi, tylko u moich klientów, kiedy kierowcy się uszkodziła karta, na przykład będąc w Hiszpanii i jeździł przez, do momentu zjazdu, zjazdu, czyli do, momen-, do, w-, do momentu zjazdu na bazę lub nie dłużej niż czternaście dni miał prawo jeździć na tak zwanych wydrukach, czyli bez karty, no bo karta była uszkodzona. W związku z tym potem na podstawie danych z tachografu mogliśmy znowu stworzyć wirtualną kartę, przypisując te czynności nieprzypisane do kierowcy, czyli te jazdy bez karty, do tego konkretnego kierowcy i potem otrzymaliśmy normalnie taką wirtualną kartę kierowcy i na tej podstawie mogliśmy rozliczyć ewidencję czasu pracy kierowcy, przeanalizować naruszenia. Więc jakby dane, nie jakby, dane z tachografu są również bardzo istotne, oprócz tego, że są obowiązkowe do pobrania, to są dosyć istotne. Na tym kalendarzu też zaznaczamy, jeżeli z góry znamy, mm, informacje na przykład o urlopach kierowców, czyli jeżeli ja na przykład bym wiedział, że od piąte, od czwartego do ósmego kwietnia ten kierowca byłby na urlopie wypoczynkowym, to mogę sobie ten urlop szybciutko o-, oznaczyć. Jeżeli kierowca następny tydzień miałby jakieś zwolnienie lekarskie, również mogę te zwolnienie lekarskie w bardzo szybki sposób na mm, kalendarzu zaznaczyć. Gdybym się pomylił, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, y, szybciutko to te dane przywrócić, czyli wrócić do tego stanu źródłowego, do tego, co było wcześniej. E, tutaj też widać taką ciekawą rzecz, dużo zielonego koloru, za chwilę będę omawiał, y, o co tutaj chodzi. Ci z Was, którzy mają program four trans, myślę, że już wiedzą, domyślają się, co tu tutaj może oznaczać, że tak dużo tego zielonego koloru nam się tutaj pojawiło, czyli te dane z karty, aktywności z karty przez kilkadziesiąt godzin. E, to za chwileczkę będę omawiał, jaki to ma kolosalny wpływ na ewidencję czasu pracy. Tutaj akurat w weekendy kierowca z reguły miał W, czyli wolne, a w tygodniu pracował, chociaż też nie w każdy dzień. Tak wygląda sobie analiza tych danych z miesiąca stycznia, lutego i marca. Tak jak widzisz, tutaj mamy, mamy w tej chwili, analizujemy sobie te trzy miesiące, czyli styczeń, luty, marzec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc kalendarz sobie już zamykamy, załóżmy, że już przeanalizowaliśmy sobie te dane, mamy komplet, wprowadziliśmy sobie urlopy, i przystępujemy do dalszej analizy czasu pracy kierowców. To, co ja zawsze polecam, żeby sobie przeanalizować, to również taki raport, akurat w Fortransie on się nazywa Kontrola szczegółowa samochodów lub kierowców, czyli taki raport, który nam sprawdzi przejechane kilometry przez kierowcę i jakimi samochodami ten kierowca te kilometry pokonywał. Więc tu akurat mamy przykład kierowcy, który jeździł tak naprawdę jednym samochodem. Ten samochód ma numer rejestracyjny Z K jeden dwa trzy cztery pięć. Takim jednym samochodem sobie ten kierowca jeździł. Natomiast co my tutaj jeszcze widzimy? Widzimy, mm, widzimy przejechane kilometry przez, przez tego kierowcę na tym, na tym samochodzie, czyli mamy każdego dnia rozpisane kilometry, mamy rozpisane stany liczników, mamy godziny jazdy i, i mamy średnią prędkość. Chociaż prędkość akurat tu jest mniej istotna, ale więc tą, tą prędkość sobie tutaj wygumkujemy, ale przejechane kilometry, stany liczników i czas jazdy, czyli godziny jazdy są tutaj dosyć istotne. I tutaj mamy takie jedno miejsce na dole w tym raporcie, gdzie widzimy, że coś jest na czerwono, czyli mamy informację następującą. Tutaj mamy stan licznika dziewięćset pięćdziesiąt cztery dwieście osiemdziesiąt trzy, a następnie mamy stan licznika dwa dni później, czyli dwudziestego trzeciego lutego, dziewięćset pięćdziesiąt cztery dwieście osiemdziesiąt pięć. Na czerwono dlaczego? Dlatego, że brakuje nam dwóch kilometrów. Czyli dlaczego teraz brakuje tych dwóch kilometrów? No albo mamy nieodczytaną jakąś inną kartę kierowcy i te dwa kilometry są przejechane po prostu przez innego kierowcę tym samochodem, albo była jazda bez karty. Więc też możemy sobie szybciutko takie rzeczy wyłapywać. Taki sam raport możecie zrobić sobie na samochodzie, niekoniecznie per kierowca. No i na dole część z Was wiem, że wypłaca różne premie od kilometra, są takie, są takie firmy, więc mamy pięknie napisane, że ten kierowca w miesiącu lutym zrobił jedenaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery kilometry akurat na tym jednym samochodzie, ale gdyby jeździł czterema albo dwoma, to również byłaby to suma kilometrów przejechanych przez tego właśnie kierowcę. Zatem te kilometry również mogą mi się przydać do jakiejś ewidencji, do jakiejś, do jakiegoś premiowania, jeżeli część z Was te takie, takowe premie kilometrowe stosuje. To jest raport kontrola szczegółowa samochodów lub kierowców. Zamykamy sobie ten raport. Mam nadzieję, że ten raport jest ważny. Gdybyście w międzyczasie mieli jakieś pytania, to proszę te pytania, żebyście zadawali na sesji Q and A, czyli w tej trzeciej części. Zanotujcie sobie te pytania. Ja bym chciał po kolei omówić te rozliczanie czasu pracy kierowcy, potem przejść do listy płac i potem by, byłby czas na pytania, bo nie będę w stanie rzucać okiem jednocześnie na, na pytania twoje i, i kontynuować tego, tej prezentacji, więc będę star-, starał się teraz prezentować, a potem będziemy spokojnie sobie wracali do tego wszystkiego, więc pytania sobie notuj i potem w odpowiedniej chwili w, na czacie będzie można te pytania sobie zadać i będziemy sobie na ten temat rozmawiali.